Witajcie, z tej strony Artur Kuk. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, jak zrobić sernik czekoladowy. Przygotowanie sernika rozpoczynamy od tego, że półtorej szklanki mąki pszennej mieszamy z jedną łyżeczką proszku do pieczenia. Na bardzo małym ogniu roztapiam masło oraz czekoladę gorzką. Kolejny etap, do miski wbijamy cztery jajka. I do jajek dodajemy trzy czwarte szklanki cukru. Robimy to w momencie, kiedy masło wraz z czekoladą się jeszcze roztapia. Jajka wraz z cukrem ubijam przez około trzy minuty. Ok, teraz tak. Masa się już roztopiła czekoladowa, masło wraz z czekoladą. I do ubitych jajek wraz z cukrem dodaję mąkę, którą wymieszałem z proszkiem do pieczenia. Rum, sól i masę czekoladową. I masę dokładnie mieszam. Masa czekoladowa została wymieszana, więc jest już gotowa. Teraz zabieramy się za przygotowanie masy serowej. Dodajemy do miski około trzysta gram sera, serka śmietankowego, cztery łyżki cukru pudru i jedno opakowanie cukru waniliowego. Masę miksujemy do połączenia się składników, to będzie około cztery do pięciu minut. Na końcu do masy dodaję jeszcze jedno jajko i miksuję około półtorej minuty, żeby składniki się połączyły. Obie masy mamy gotowe. Rozpoczynamy od tego, że połowę masy czekoladowej przelewamy do tortownicy dwadzieścia cztery centymetry wyścielonej papierem do pieczenia. I masę czekoladową równomiernie rozprowadzamy.
Teraz na masę czekoladową wjeżdża masa serowa, którą także równomiernie rozprowadzamy i masy się trochę przemieszają i o to chodzi. To będzie fajnie kolorystycznie i to fajnie smakuje. I na masę serową wjeżdża druga połowa masy czekoladowej, którą także równomiernie rozprowadzimy. Nasze ciasto jest już gotowe. Wkładamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, opcja góra-dół piekarnika na trzydzieści pięć minut. Po trzydziestu pięciu minutach piekarnik wyłączam. Ciasto studzę w uchylonym piekarniku i kiedy ostudzę, wkładam na około osiem godzin do lodówki. Kawałki sernika czekoladowego na talerzu prezentują się w ten sposób.